Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej, w której weźmie udział nasz kandydat na prezydenta, pan Janusz Korwin-Mikke. Pan Janusz Korwin-Mikke wczoraj odwiedził Anglię, był rano w Radiu Londyn, później był w Brukseli na posiedzeniu komisji, później wieczorem jeszcze był w polskiej telewizji, także kampania trwa i jest bardzo intensywna. I po powrocie właśnie z Anglii, gdzie było bardzo entuzjastyczne przyjęcie, tłumy na spotkaniach, zresztą w Anglii, w której nasz kandydat w poprzednich wyborach miał około 40% poparcia, mamy przekaz właśnie od Polaków za granicą do Polaków w Polsce i do polskiego rządu. Panie prezesie?
Ja nie będę czytał przekazu, bo to ten list jest takim wyrazem przekonania, że jeżeli się nic w Polsce nie zmieni, to oni po prostu nie wrócą, ale co więcej, mają wiadomości od znajomych, że ja mam również z innymi kanałami, że około 2 milionów Polaków, młodych Polaków, którzy akurat na ogół kończą teraz szkoły, kończą studia, po prostu jak się nic nie zmieni, to wyjeżdżają z Polski też. Taki jest ogólny nastrój. My potrzebujemy zasadniczej zmiany. Tu oczywiście jako prezydent to ja dopilnuję tam panią Kopacz zagonię do roboty, żeby wykonywała przynajmniej to, co obiecywał pan Tusk, przynajmniej to, czego nic nie zostało zrobione. Natomiast no, jako prezydent będę mógł wetować głupie ustawy, a proponować słuszne. I tyle będę mógł robić jako prezydent w tej dziedzinie oczywiście, bo są inne dziedziny, o których już mówiłem na innych konferencjach, więc nie będę zawracał głowy. Proszę o pytania.
Ja chciałem pana zapytać o zupełnie inną emigrację, emigrację z Afryki. Jest taka sugestia, by Polska jako kraj Unii Europejskiej również przyjęła do siebie część emigrantów afrykańskich.
Przypominam, że jak były emigracja z Tunisu, tam z Libii, to Polskę poproszono o to. Polska powiedziała, że przyjmie 6 uchodźców i wszystkich 6 odmówiło, bo w Polsce są za niskie zasiłki.
A teraz trochę sytuacja się zmieniła, no nie, jak pan sądzi?
Trzeba zlikwidować w ogóle zasiłki, to wtedy nie będą do nas przyjeżdżali.
Czyli pan jest przeciwny przyjmowaniu?
Jeżeli mimo to chcą przyjechać i pracować u nas w Polsce, tak samo jak załóżmy Lenin pracował w Anglii, on pracował, on nie miał żadnych pieniędzy od rządu w Londynie, to oczywiście niech przyjeżdżają. Każdego człowieka, który chce żyć za swoje pieniądze, witamy u nas. Natomiast absolutnie Polska nie powinna udzielać żadnej pomocy, bo to tylko robi kłopoty, powoduje zawiść, że na przykład siedzi sobie w obozie facet, nic nie robi, dostaje więcej pieniędzy niż wynosi przeciętna pensja w Polsce. No i jest to bez sensu. Jak są, to proszę bardzo, wolna droga.
Ja chciałem zapytać o Magdalenę Ogórek, bo ona podkreśla i SLD, że to jest kandydatka niezależna. Coraz częściej to słychać. Pan
No tak, na pewno jest niezależna od SLD i to jest bardzo dobre.
Ale pan deklaruje ciągle, że przyjmie ją na swój pokład, jakby ją...
Tak, ja bardzo, bardzo lubię niezależne osoby i jeżeli kobieta jest na odpowiednim poziomie, a pani Ogórek jest, no to Przecież u nas jest pełno, pełno kobiet, <laughs> choćby że spojrzał obok, prawda? <laughs> I ten, no, także nie ma co się obrażać, tylko trzeba przyjść tam, gdzie jest jej miejsce. My jesteśmy koalicją, jak sama nazwa wskazuje, i witamy wszystkich ludzi, którzy mają zdrowe pojęcie o gospodarce, o państwie i tak dalej.
A SLD nie robi jej krzywdy, najpierw ją tak mocno popierając, wysuwając, a teraz mówiąc, nie, ona jest niezależna, a my tylko tak...
Uważam, że SLD zrobiło jej krzywdę, usiłując z niej zrobić kandydatkę lewicową. Jej poglądy nie są lewicowe, to wyraźnie widać z tego, co mówi od pierwszych chwil występowania. No i to jest trochę dziwne, ale chciałem podkreślić jeszcze jedną ważną rzecz. Dla SLD nie ma miejsca na scenie politycznej. Programy gospodarcze SLD przejęło PiS, to jest partia lewicowa. Obyczajowe przejęło, razem z częścią członków zresztą, przejęło PO. No i SLD teraz znajduje się miejsce na prawo. SLD w całości przesuwa się w prawo. SLD jest na prawo od PO i od PiSu. Także pani Ogórek jest, że tak powiem, w czołówce tego trendu i już prawie podchodzi pod prawicę.
Jeszcze jako pana, jako kandydata chciałem o podatki zapytać. Kwota wolna od podatku. Ma pan pomysł, o ile ją powiększyć na przykład?
3 miliardy miesięcznie. Także krótko mówiąc, chcemy zlikwidować podatki dochodowe i tyle, całkowicie. Chcemy zlikwidować podatki od kupna sprzedaży. Oczywiście nie jest prawdą, co nam zarzucają. Pan wczoraj, pan kolega w internecie użarał z panem Ikonowiczem, który twierdził, że chcemy w ogóle zlikwidować podatki. Oczywiście nie. Podatki muszą być na wojsko, policję, na pensję prezydenta oczywiście. Natomiast dlaczego dochodowe?
A wolna kwota od podatku, o ile ją powiększyć pan?
Jeszcze raz mówię, skoro nie mam w ogóle podatków dochodowych, ale jak pan woli tym językiem, 3 miliardy miesięcznie i wtedy jest to likwidacja podatku dochodowego de facto, prawda? Chyba nikt nie zarabia w Polsce 3 miliardów miesięcznie. Więc... <laughs>
Szanowni Państwo, jeszcze wyjaśnię, że ten list, który tutaj ma nasz kandydat, to jest list napisany i podpisany przez Polaków za granicą na spotkaniach pana Janusza. To jest list do polskiego rządu i do Polaków. List, który opublikujemy dzisiaj w internecie, wyślemy do mediów. To jest list, w którym Polacy proszą Polaków, którzy są w kraju, żeby ci zagłosowali za rozwiązaniami, które działają tam, gdzie musieli wyjechać i których wprowadzenie pozwoli im na powrót. I są przekonani, że gwarantem tych zmian jest właśnie Janusz Korwin-Mikke.
O, tego nie ma w tym liście, mówią tylko o zmianach, ale
Tak, ale z rozmów wynika, że są przekonani, właśnie panu ten list przekazali właśnie z tego powodu i to jest oczywiste, że to nie pan Komorowski jest w stanie zagonić panią Ewę Kopacz do roboty, bo jemu się raczej nie chce, a pan Duda raczej tego nie potrafi. Janusz Korwin-Mikke jest tym politykiem, który jest w stanie to zrobić. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Jakie plany na dalszą kampanię planujecie Państwo?
Teraz oczywiście są różne plany, nie wszystkie możemy teraz ujawnić, bo będą nietypowe elementy kampanii, ale z typowych elementów to teraz będziemy mieli spotkania w całej Polsce. Będą to wiece, duże wiece w takich miastach jak Warszawa, Poznań, Wrocław, Kraków. W Krakowie Mieliśmy prawie 10 tysięcy wyborców rok temu, teraz spodziewam się kilkunastu tysięcy. Będzie to ogromny wiec, który pokaże, jak duże poparcie ma Janusz Korwin-Mikke. Te tłumy na spotkaniach to są prawdziwe sondaże, których nie da się kupić, nie da się kupić entuzjastycznego, spontanicznego tłumu na spotkaniu.
Chciałam na
Dobrze, to w takim razie, jeśli nie ma więcej pytań, dziękujemy bardzo. Zapraszamy.
Dziękujemy.